O czym śnisz?
W maju trzykrotnie podkręcamy temperaturę uczuć.
Są w życiu chwile, które nas kształtują. Chwile, do których wracamy. Moje życie przed nim było proste i określone. Życie po nim jest życiem po.
After. Trzy części. Tydzień po tygodniu. Od piątku o 20 w siódemce.
A, wybacz, mogę zabrać tylko po jednej parze każdego ze zwierząt. Pan i pani mysz są już na pokładzie.
A, szkoda by było przegapić taki kąsek. Psst, hej, ty, masz tu Red Bulla. Doda ci skrzydeł, a wtedy spróbuj jeszcze raz. O!
O, pan nietoperz, witamy na pokładzie, żona już na pana czeka.
Miau!
Red Bull doda ci skrzydeł.
Chcemy, żeby inspirowała Cię natura. Tak samo jak nasze buty. Najnowsze trendy już od 79,99. Bo kochamy buty. Deichmann.
Czego się nie spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, w sensie to mnie zatrudniono, to Miki przedstawił mi Wieśka.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć, Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku.
To mój Miller Milch?
Miller Milch, smak pełen mleka. Nie powstrzymasz się.
Kiedy zdecydowałaś, jak chcesz żyć. Ale nie wiesz, czy inni to zaakceptują. Kiedy wiesz, że robisz dobrą robotę. Ale pewnych rzeczy nie przeskoczysz. Wystarczy, że masz wsparcie swoje i bliskich. A Orange Flex wystarczy, by być w kontakcie na wielu różnych urządzeniach.
Orange tu jest.
Hej, to ja i moje słodziaki. Czy z rodziną wychodzi się dobrze tylko na zdjęciu? Tu na pewno wyjdzie coś dobrego. Łączy nas miłość i słabość do wypieku.
Jaka tam słabość?
Taka krzepa tylko po babeczce.
Ale ciacha!
Ciacho? Jest tylko jedno.
I wabi się lukier. Ale emocje! Wiadomo, co nas łączy. Diamant. Słodkie łączy.
A gdybyś w domu mógł delektować się flat white, taką jak w Sydney? Wejdź do świata kawy i przenieś się smakiem dokądkolwiek zechcesz. Nowy ekspres Siemens EQ700 dla odkrywców smaków. Do 30 kawowych specjałów z różnych stron świata w zasięgu ręki. Siemens Home Appliances.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Coca-Cola 6,49 za dwulitrową butelkę w dwupaku. Papier toaletowy trzywarstwowy XXL 25,99 za 40 rolek. Banany premium luzem 3,49. Z kuponem Lidl Plus 2,79 za kilogram.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo kocham świeże powietrze i świeże pranie. Nowa Vileda Sunrise. Jedyna suszarka z linkami zawsze napiętymi, które pozostają zawsze czyste. Przekonaj się. Nowa Vileda Sunrise. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Give me 5 minutes more. Only 5 minutes more.
Żyj jak lubisz. Ciesz się chwilą. Schweppes. Smakuj życie. Powoli. Poczuj orzeźwiający smak Schweppes Mojito i Citrus Mix.
Formuje się polski dywizjon, co pan na to?
Nasz własny dywizjon.
303 prędko.
Marcin Dorociński, Filip Pławiak.
Każdy manewr ma być najlepszy, wtedy wygramy. Nie doceniłem ich, jak my wszyscy.
Historia polskich lotników, która stała się legendą. 303. Bitwa o Anglię. W poniedziałek o 20 w siódemce.
Na program zaprasza jego sponsor. Producent leku przeciw grzybicy paznokci Pirolam Lakier.
Na program zaprasza sponsor, producent szamponu i serum do włosów wypadających Skrzypowita Pro. Ewa.